Spływ Dunajcem. Taki widok nam towarzyszy. A to takie widoki tylko na trasie rowerowej Velo Dunajec, na której właśnie dzisiaj sobie jesteśmy. W pięknych okolicznościach przyrody, co zobaczycie na kolejnym ujęciu. Jest przepięknie. My wchodzimy teraz na teren Czerwonego Klasztoru na Słowacji. dwadzieścia sześć kilometrów i dojechaliśmy do Czorsztyna. Zapora przed nami. Z lewej strony będzie zamek, na który też za jakiś czas pojedziemy. Zrobić sobie zdjęcie. Tu już oczywiście byliśmy, to są wszystko dla nas miejsca znane, ale tak piękne, że tutaj rowerem nie ma problemu, żeby być. Po raz kolejny, bodajże dwa, nie wiem, chyba dwa lata temu robiliśmy też tutaj trasę Velo Czorsztyn. My do tej trasy właściwie dobiliśmy, z trasy Velo Dunajec. Te trasy można połączyć. Pogoda dopisuje. Coś pięknego.
Żyje się raz, spróbuj więc sam, jak najlepiej wykorzystać swój czas. A więc kochaj, ile się da, bo żyje się raz.